Witajcie na kanale Z WĘDKARSKIEGO PUDEŁKA. Dzisiaj chcę zrecenzować dla Was kolejną przynętę gumową, dobrą przynętę gumową, przynętę, którą sporo posługiwałem się w trakcie mijającego sezonu. Będzie to przynęta marki Perch Professor, przynęta o wdzięcznej, zabawnej, aczkolwiek nie do końca cenzuralnej nazwie, przynajmniej jeżeli chodzi o jej pierwszy człon. Jaka to nazwa? Sprawdźcie sami. Zajrzyjcie na media społecznościowe Perch Professora, na ich Facebooka, na ich Instagrama. Warto. Nie tylko samą nazwę tam znajdziecie tej ciekawej przynęty, ale również garść merytorycznych porad dotyczących jej użycia oraz mnóstwo zdjęć znad wody, zdjęć z fajnymi rybami oczywiście również. Tak wygląda ta przynęta. Roboczo będę ją na potrzeby dzisiejszej recenzji nazywał pijaweczką od Perch Professora. Tak wygląda wyjęta z pudełka. Tak, zdaję sobie sprawę, że mało co widzicie, dlatego po prostu zaraz przyjrzymy jej się z bliska, bo temu ma służyć ta recenzja. Lecimy z tematem. Po raz pierwszy z tą pijaweczką, jak i z innymi przynętami Perch Professora spotkałem się jesienią 2022 roku. Wtedy wylądowałem nad żwirownią, o której niegdyś miałem bardzo dobre zdanie. Pływały tam świetne ryby, piękne okonie. Złowiłem tam wiele okoni powyżej 35 cm, niektóre ocierały się o 40, a wiem, że były łowione też sporo, sporo większe. Było tych okoni całkiem sporo i niestety, jak to w Polsce bywa, z każdym kolejnym sezonem coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej. Pojechałem nad wodę nie bez ambicji, ale też bez wielkich oczekiwań. Sądziłem, że jeżeli złowię jedną fajną rybę, to dzień będę mógł zaliczyć do udanych. Dzień był wietrzny, fala biła w brzeg, dosyć pochmurno, ale z przebłyskami słoneczka. Zapowiadało się dosyć ciekawie. Tym bardziej, że już w jednym z pierwszych rzutów złowiłem fajnego okonia. Co prawda nie na pijaweczkę, a na dżdżownicę Flying Worm. Podjarało mnie to troszeczkę, wzbudziło we mnie taki zew polowania na większe ryby. Miało się okazać, że to nie była jedyna ryba, którą złowię tego dnia. Natomiast nie było tak kolorowo, jak to brzmi na samym początku. Musiałem sporo pokombinować z prowadzeniem tych przynęt, z ich zbrojeniem, z ich animacją, z ich wielkością i z kolorystyką. I tutaj właśnie, w momencie, kiedy ryby zaczęły kaprysić, przyszła mi z pomocą rzeczona pijaweczka od Perch Professora.
Zacząłem od rozmiaru 3-calowego, złowiłem na to rybę, później było jeszcze gorzej z braniami, jakieś tam skubnięcia pojedyncze i uratowałem się zakładając dwucalowy wariant tej gumeczki. Sporo też kombinowałem z kolorystyką. Ryby, pomimo iż naprawdę same nie wiedziały, czego chciały, to dawały się co jakiś czas skusić. Przynęty Perch Professora zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie, odkąd tylko wylądowały w wodzie i przy brzegu pobawiłem się nimi troszeczkę. Od razu widziałem, że te konstrukcje są przemyślane, że są zrobione po coś, że w tym jest jakiś pomysł. I oczywiście w tej pijaweczce również taki pomysł jest ukryty. Czy ukryty gdzieś głęboko? Niekoniecznie. Już po pierwszym wrzuceniu do wody, po delikatnych ruchach przy brzegu wiedziałem wszystko, co chcę z tej przynęty wycisnąć, co wycisnąć z niej będę mógł. Przynęta jest bardzo wdzięczna, jeżeli chodzi właśnie o taką subtelną, drobną animację i w ten sposób się nią posługiwałem. Uzbroiłem ją hakiem offsetowym, prowadziłem na zestawie typu jig-rig przy dnie. Brania następowały właśnie w okolicach dna, były bardzo subtelne, ale mimo wszystko ryby udawało się śmiało zaciąć i wyholować szczęśliwie, także w to mi graj. Złowiłem kilka fajnych okoni, złowiłem fajnego szczupaka, wszystko to na ultralajcie, także naprawdę miła wędkarska przygoda i o tej przygodzie opowiada film Porozmawiajmy co nieco o łowieniu okoni, który możecie znaleźć na moim kanale. Oczywiście podlinkuję go Wam w opisie filmu i w komentarzu pod tym filmem również go znajdziecie, także zachęcam do obejrzenia. A teraz zmieńmy perspektywę kamery i przyjrzyjmy się pijaweczce Perch Professora z bliska. Pijawka Perch Professora, jaka jest, każdy widzi. Moje pierwsze skojarzenie, kiedy wziąłem tę gumę do ręki, to inna guma, Keitech Sexy Impact. No, podobne. Czy jednak można powiedzieć, że guma Perch Professora jest kopią Keitecha? W żadnym razie. Podstawową różnicą jest to, że ten ogonek w wypadku pijaweczki od Perch Professora jest dużo, dużo bardziej cieniutki. Jest przez to podatny na najmniejszy nawet ruch. Zakres ruchu samego korpusu tej przynęty Keitecha jest nieporównywalnie mniejszy niż w przypadku przynęty Perch Professora, która jest, jak widzimy, bardzo lejąca i oczywiście, podobnie jak w wypadku Keitecha, przód gumy, nazwijmy to korpusem, częścią korpusu, jest nieco bardziej obły. Ta część gumy służy nam do poprowadzenia haka, do uzbrojenia gumy, do zamontowania obciążenia itd., itd. Natomiast im dalej w las, im dalej w ogon, im dalej w tę część przynęty, która właśnie stanowi clue animacji, tym różnice są większe. Na korzyść Perch Professora, jeżeli myślimy o przynęcie, która ma służyć do animacji bardzo subtelnej, bardzo delikatnej. Oczywiście znajdą się takie sytuacje, kiedy guma Keitecha będzie miała pewne przewagi. To są niuanse, ale oczywiście niuanse to jest sedno sprawy bardzo często. Natomiast z tych dwóch konstrukcji ja zdecydowanie wolę Perch Professora. Co więcej, uważam, że pijaweczka Perch Professora oferuje mi sobą, swoją konstrukcją pewne niuanse, które nie były w taki sposób dopracowane, jakbym chciał w przypadku gumy Keitecha. Konstrukcja Perch Professora wygląda tak, jak ktoś by wziął gumę Keitecha Sexy Impact, pojechał z nią nad wodę, łowił nią długi, długi, długi czas, zapisywał sobie cały czas wnioski, co w tej przynęcie można by dopracować, później wracał do warsztatu, poprawiał kolejne, kolejne wzory, dopracowywał i po jakimś tam czasie, na pewno nie krótkim, doszedł właśnie do tej konstrukcji, do pijaweczki, którą dzisiaj recenzujemy. Pijaweczka Perch Professora dostępna jest w trzech wielkościach. 5,5 cm, 7 cm i 9 cm. Jeżeli chodzi o wybór kolorów, to mamy tutaj trzy opcje. Fiolet z brokatem, herbatka z brokatem i ciemna zieleń z brokatem. I tutaj wszyscy miłośnicy noszenia ze sobą 100 tysięcy kolorów zapytają, ale dlaczego tak mało? No cóż, w tym szaleństwie jest metoda. Myślę, że to bardzo, bardzo konsekwentne działanie marki Perch Professor. Z pewnością niełatwe, ponieważ prawa rynku wędkarskiego jakie są, o tym wie każdy spinningista, który ma wypchane po brzegi pudła. Natomiast to troszeczkę droga donikąd. Dostajemy tylko trzy kolory, to prawda, natomiast dostajemy kolory bardzo dopracowane, przemyślane i kolory, które nawzajem siebie uzupełniają. Nie wiem, czy z czasem oferta się poszerzy, ale już na chwilę obecną, mając te trzy kolory, możemy wybrnąć w bardzo wielu sytuacjach. O żadnym z tych kolorów nie można powiedzieć, że jest przypadkowy. O każdym z tych kolorów można powiedzieć, że jest klasyką klasyki, jeżeli chodzi o łowienie okoni, ale nie tylko okoni. Co prawda, trzy kolory w ofercie nijak się mają do ilości kolorów dostępnych u takich marek jak Relax, Mans czy Keitech, ale szczerze mówiąc, im dłużej łowię, tym częściej wolę zabrać ze sobą nad wodą skromniejszy zestaw przynęt, Ale zestaw przemyślany, dostrojony również jeżeli chodzi właśnie o te wybrane kolory, tak abym miał w czym wybierać, ale żeby wybór nie był dla mnie obciążeniem, abym nie przerzucał w jednym miejscu 50. gumy w kolejnym odcieniu fioletu, tylko zamiast tego, żebym położył nacisk na animację, na aktywne przemieszczanie. Kolor oczywiście ma znaczenie, ale te kolory, które dostajemy, są bardzo dobrym narzędziem do otwierania pysków ryb. Ale zaraz, zaraz, nie powiedziałem Wam wszystkiego, jeżeli chodzi o kolory, ponieważ są jeszcze warianty kolorystyczne dedykowane pstrągom. Ja mam tutaj taki bubblegum, róż, który uwielbiam na pstrągi. Wszyscy, którzy oglądają dłużej kanał, doskonale o tym wiedzą. Mam ze sobą też taki kremowy odcień i z tego co pamiętam jest jeszcze kolor czarny w ofercie, również bardzo dobry. To będą kolory nie tylko na pstrągi, ale na pstrągi w pierwszej kolejności. Każdy z Was, kto łowi pstrągi, doskonale wie, że często zdarzają się takie sytuacje, chociażby na początku sezonu, kiedy ryby stoją w leniwie płynącej wodzie, czasami w wodzie stojącej i odprowadzają nasze przynęty, również przynęty gumowe, podskubując lub po prostu odprowadzając, oglądając z lewa i prawa. I wtedy taki delikatnie, bardzo naturalnie pracujący ogonek przynęty, wysubtelniony, płaski, podatny na każdy najmniejszy ruch wędki, na każde bujnięcie prądu wody. Taki ogonek może stanowić bardzo dobry argument ku temu, aby pstrąg jednak zażarł naszą pijawkę. O tych trzech podstawowych kolorach nie mogę powiedzieć, aby któryś z nich był lepszy od innego. Na każdy z nich połowiłem. Każdy z nich miał też swoje 15 minut. Zdarzały się sytuacje, kiedy herbatka z pieprzem była na pierwszym miejscu. Zdarzały się oczywiście sytuacje, i to nierzadkie, kiedy fiolet. Zresztą on z przyzwyczajenia leciał zazwyczaj jako pierwszy do wody. I zielony również, zwłaszcza w zimnej wodzie zauważyłem, ten zielony bardzo, bardzo dobrze kusił ryby do brania. Tak wygląda pijaweczka Perch Professora uzbrojona mikrowkrętką i hakiem offsetowym. O mikrowkrętkach mówiłem na swoim kanale. Możecie znaleźć recenzję mikrowkrętek Gurzy. Gorąco polecam Waszej uwadze. A tak wygląda nasza przynęta uzbrojona w zestaw typu jig-rig, czyli niewielka agraweczka i ciężarek wolframowy doszły do wcześniej uzbrojonej gumy. Rzućcie okiem też na taki detal, który oczywiście jest ważny. Nasza guma posiada wyżłobienie w grzbiecie, które doskonale kryje ostrze haka, tak że ono nie wystaje, nie czepia się zielska czy przeszkód jakichś na dnie, natomiast w momencie brania Pyk. I zacinamy. Okej, opowiadając o swoich pierwszych doświadczeniach z tą przynętą, wspomniałem o jig-rigu i oczywiście na moim ulubionym zestawie typu jig-rig ta przynęta sprawdzi się naprawdę świetnie. Dlaczego? Będę się powtarzał, ale warto się powtarzać w tym względzie. Przynęta jest doskonała, jeżeli chodzi o drobną, subtelną animację. Każdy najdrobniejszy ruch wędką, każdy najdrobniejszy ruch ręką przełoży się na życie tej przynęty w wodzie. Jej płaski ogonek, podatny na wszelką właśnie animację, jest bardzo dobrym kusicielem dla ryb. I tych, które chcą współpracować, i dla tych, które same nie wiedzą, czego chcą również. Także jig-rig jak najbardziej, to był mój pierwszy wybór. Czemu by tej przynęty nie uzbroić w główkę jigową? Ja nie widzę przeciwwskazań. Czeburaszka? Jak najbardziej. Bardzo często właśnie zespół twórców marki Perch Professor posługuje się tą przynętą uzbrojoną w czeburaszkę, co zauważyłem na ich fanpage'ach. Dropshot? Idealna konstrukcja pod tym kątem, myślę. Boczny trok? Czemu by nie? Słuchajcie, tak naprawdę trudno jest na szybko znaleźć metodę, która nie dałaby jakichś perspektyw wykorzystania tej przynęty, bo i chociażby Carolina, i Texas Rig jak najbardziej mogą się sprawdzić przy animacji tej przynęty. To, w jaki sposób jej użyjecie, jak ją uzbroicie, jak ją obciążycie, zależy oczywiście od Was, od Waszego doświadczenia i od Waszej intuicji wędkarskiej. Natomiast co ja bym proponował i co koresponduje z moimi poradami dotyczącymi wykorzystania walorów ultralekkiego spinningu, warto, w tym wypadku szczególnie warto, posługiwać się możliwie lekkim obciążeniem i postawić na subtelność, na naturalność prezentacji. Jeżeli chodzi o modelowe łowisko dla tej przynęty, to trudno jest coś jednoznacznie orzec, ponieważ w bardzo wielu sytuacjach ona po prostu świetnie się będzie sprawdzać. Ale przede wszystkim myślę, że będzie górą nad innymi przynętami w momentach, kiedy ryby są grymaśne, kiedy ryby są bardzo leniwe, kiedy rybom trzeba zagrać na nosie, trzeba im tuż przed pyskiem bardzo sprytnie, bardzo naturalnie zaprezentować nasz wabik. Takie sytuacje to chociażby wczesna wiosna, takie sytuacje to chociażby jesień, również późna jesień, zima. Ta przynęta sprawdzi się równie dobrze w wodach płynących, co i stojących. Jedynie w bardzo wartkim nurcie myślę, że warto byłoby jeszcze inaczej podejść do tematu prowadzenia i zbrojenia tej przynęty i tutaj warto jest chociażby sięgnąć po wolframowe główki jigowe, lekkie, proste w wykonaniu, o czym mówiłem już na swoim kanale.
Słuchajcie, uzbrojoną w ten sposób przynętę można zarzucić i po prostu prowadzić w dryfie, co również sprawdzałem i co również mogę powiedzieć, jest bardzo, bardzo skuteczne na różne gatunki ryb. Na pijaweczkę Perch Professora łowiłem z dobrym skutkiem i w głębokich żwirowniach, i w płytkich rzekach, i w zastoiskach rzecznych, i w szybkim nurcie. Miałem brania z opadu, ale przede wszystkim większość ryb złowiłem, animując tę przynętę przy dnie. Bo właśnie pijaweczka, która gdzieś tam sobie delikatnie, dyskretnie próbuje czmychnąć w okolicach dna, jest doskonałym kąskiem dla okonia i nie tylko dla okonia. Co zatem możemy złowić na pijaweczkę Perch Professora idąc tym tropem? Oczywiście wszystko to, co zjadłoby naturalną, żywą pijawę. Czyli naprawdę grono tutaj potencjalnych naszych zdobyczy jest bardzo, bardzo szerokie. Ja łowiłem przede wszystkim, zgodnie z nazwą marki Perch Professor, okonie. Natomiast nie jedynie na okonie okazała się ta przynęta bardzo, bardzo skuteczna, ponieważ miałem wielokrotnie świetne wyniki na wczesnowiosennych jaziach z wykorzystaniem najmniejszego rozmiaru tej przynęty. To była absolutna kosa, to była przynęta numer 1. I słuchajcie, były takie wyjazdy, kiedy ja łowiąc innymi gumami, woblerami czy najmniejszymi wirówkami, jedynie zwracałem uwagę tych jazi, doprowadzałem do jakichś odprowadzeń, do jakichś skubnięć i wtedy często leciała do wody najmniejsza pijawka Perch Professora, jak najlżej uzbrojona, jak najwolniej prowadzona i dawało to efekt w postaci naprawdę fajnych, jak na te łowiska, na które jeździłem, jazi. Także na wczesnowiosenne jazie łowione z dna, leniwe, ale dające się skusić dobrej przynęcie, jak najbardziej polecam. Miałem też klenie na tę przynętę, chociażby ostatnio na wypadzie z Pawłem, o której to wyprawie krótkiej wspominałem w ostatnim materiale. Złowiłem na pijaweczkę Perch Professora również pstrągi. I tu tyle gatunków, które osobiście ja złowiłem, natomiast na pierwszy rzut oka, już po tych doświadczeniach, które mam, mogę śmiało założyć, że będzie to bardzo dobra przynęta do subtelnej animacji brzaną. Podawana leniwie właśnie w dryfie, w jakiejś rynience rzecznej powinna naprawdę dobrze kusić takie brzaneczki, mniejsze i większe. Myślę, że na łowiskach, gdzie jest więcej tych ryb, łowcy brzan powinni wrzucić do swojego pudełka i spróbować, czy ta przynęta im się sprawdzi, bo podejrzewam, że może sprawdzić się bardzo, bardzo dobrze. Również osobiście tutaj nie bazując na swoich doświadczeniach, bo unikam takich łowisk, ale na łowiskach Trout Area. Jeżeli ktoś z Was lubi takie łowiska, to podejrzewam, że ta bardzo wysublimowana, bardzo delikatna praca przynęty, przemawiająca do ostrożnych ryb, może być żelaznym argumentem i może Wam po prostu pomóc w zrobieniu dobrego wyniku. A, złowiłem jeszcze kiedyś fajną płoć, dużą płoć na pijawkę Perch Professora. Zassała ją dosyć mocno, dosyć agresywnie, spodziewałem się fajnego okonia. Prowadziłem tę przynętę wtedy w dryfie w rzecznej rynience. Jesienią tego roku. Także myślę, że możemy liczyć na przyłowy płoci, leszczy, wzdręg większych, może trafić się karp, bo czemu by nie. Myślę, że może nas miło zaskoczyć ta przynęta. Jeżeli chodzi o cenę tej przynęty, to za paczkę gum zapłacimy 22,90 zł. Biorąc paczkę jednego koloru tej gumy w jednej wielkości, bo są też oferowane zestawy konkretnej wielkości, ale miksy kolorów, w których macie kilka przynęt koloru jednego, drugiego i trzeciego. I oczywiście taki sprytny zestaw jest przydatny, jeżeli chcecie poeksperymentować. Natomiast jest też delikatnie droższy. Za ten podstawowy zestaw przynęt zapłacimy 22,90 zł i w zamian za to otrzymamy 12 sztuk najmniejszego modelu, czyli tego dwucalowego, 8 sztuk trzycalowych pijaweczek i 5 sztuk największych 9-centymetrowych pijawek. Wychodzi zatem, że za najmniejszą pijaweczkę płacimy złoty 90, za model średni 2,80, zaś za największy 4,58 zł. Czy to mało? Oczywiście nie. Czy cena jest adekwatna do jakości? Moim zdaniem tak. Czy powinniście mieć te gumy w swoim pudełku? Myślę, że powinniście spróbować. Natomiast musicie zdecydować sami. Moim zdaniem na moje potrzeby ta guma jest warta tej ceny, ale powiem Wam, dlaczego jest warta. To jest guma, którą warto jest posłużyć się w szczególnych sytuacjach. W sytuacjach, kiedy jest z braniami naprawdę cienko. W sytuacjach, kiedy chcecie kusić ryby na łowiskach o dużej presji. W sytuacjach, kiedy ryb nie ma w wodzie zbyt wiele albo są pokłute, w sytuacjach, kiedy są spłoszone, w sytuacjach, kiedy po prostu są wymagające. Wtedy taka przynęta bardzo dobrej jakości, dopracowana w każdym detalu, może zrobić różnicę. U mnie robiła. U tych kolegów, którzy mieli doświadczenia z tą pijaweczką, wiem, że również ta różnica nad wodą była widoczna. Znam kolegów, którzy wyśrubowali swoje życiówki, chociażby okoni, posługując się tą przynętą i to niekoniecznie największym jej rozmiarem, ponieważ właśnie na bardzo ostrożne, bardzo leniwe ryby czasami ten najmniejszy rozmiar, nawet jeżeli mowa o dużych okoniach, może być kluczem do sukcesu. Jakość silikonu, z jakiej jest wykonana, jest naprawdę na najwyższym poziomie, niemniej jednak wiąże się to też z pewnym ryzykiem. Otóż silikon jest bardzo miękki i delikatny, co przekłada się na właśnie życie w wodzie tej przynęty, na jej doskonałe właściwości, jeżeli chodzi o podatność na animację, natomiast te przynęty są również delikatne.
Potrafią po prostu zostać rozerwane przez ryby. Jeżeli taki okoń czy pstrąg w wartkim nurcie szarpnie za ogon naszej pijaweczki, może pozbawić ją ogona. Natomiast w wielu sytuacjach na jedną taką pijaweczkę udawało mi się łowić kilka ryb i nie było z tym najmniejszego problemu. Chociażby przy łowieniu okoni, które zasysały śmielej tę przynętę, chociażby przy łowieniu jazi nie było najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o wytrzymałość tej gumy. Szczupak jak to szczupak. Jeżeli tej wielkości przynęta gumowa przejedzie po jego zębach, to sami wiecie. Konfrontując ze sobą znakomitą jakość tej przynęty, znakomitą jakość silikonu, atraktora, kolorów, dopracowanie szczegółów, wypracowanie bardzo przemyślanej, bardzo skutecznej konstrukcji, konstrukcji doskonałej do subtelnej animacji, której jestem zwolennikiem. Konfrontując te wszystkie zalety z wysoką ceną, ale ceną, którą uważam można przełknąć, cenę uczciwą. Myślę, że ocena końcowa musi być wysoka. Daję tej przynęcie 8,5 punktów w 10-punktowej skali. Mam z nią naprawdę wiele dobrych doświadczeń, a myślę, że jeszcze wiele przede mną, zwłaszcza jeżeli chodzi o ten największy model pijawki. Mam duże nadzieje co do niego. Mam już też obraz sytuacji, co ona potrafi w wodzie. Będę ją wykorzystywał tak jak do tej pory do łowienia z dna, do łowienia jig-rigiem, ponieważ uważam, że ta technika szczególnie dobrze potrafi wycisnąć życie z tej przynęty. Mam jeszcze na szczęście takie łowiska, gdzie są duże okonie. Są to ryby nieliczne, są to łowiska poddane dużej presji, ale mimo wszystko próbować trzeba. I wiem, że na tych łowiskach, na których naprawdę złowić rybę nie jest łatwo, takie przynęty jak pijaweczka od Perch Professora będą dawać przewagę, ponieważ diabeł w takich sytuacjach tkwi oczywiście w szczegółach. W szczegółach animacji, w szczegółach zachowania tych gum pod wodą, w szczegółach tego, jak ryby postrzegają nasze przynęty i jak na nie reagują. Moje doświadczenia z pijawką od Perch Professora są naprawdę świetne. Gorąco polecam tę przynętę wszystkim tym, którzy cenią sobie bardzo, bardzo dopracowane konstrukcje, konstrukcje przemyślane, konstrukcje, które po prostu działają nad wodą i to działają nieprzypadkowo. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeżeli się Wam podobał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie o nich znać w komentarzach. Dajcie też proszę znać w komentarzach, jak idzie Wam nad wodą. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie z wędkarskiego pudełka, to koniecznie zjedźcie teraz na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i kliknijcie dzwoneczek, aby nie ominęły Was nowe treści. Bardzo gorąco Was pozdrawiam, trzymam za Was kciuki, łammy kije na późnojesiennych rybach. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hejka!